Cześć. Dzisiaj robimy restart akwarium. Już zrobiliśmy trochę. Spuściliśmy już wodę i wybraliśmy żwir. I oczyściliśmy lekko ściankę, ponieważ w tym się nie dało nagrywać. Nie było do tego warunków przedtem. Teraz jest trochę lepiej. Wygląda na ten moment tak. Tutaj są wiadra z wodą. Rośliny są we wiadrach też. A w tej wannie są ryby. No i zaraz zobaczymy się. Teraz przygotowujemy tło do malowania. Takim klejem, którego się używa do uszczelniania różnych basenów i oczek. Będziemy go mieszali później z takimi pigmentami farb i będziemy je malowali. Już wygląda akwarium tak. Cała ścianka. Tu jest na filtr. Tak wygląda. O, tu jest szafka. Dokładniej tak wam to pokażę teraz. Tu są teraz roślinki. Tak dokładnie. I tutaj siedzą sobie rybki. O. Teraz będzie widać, jak sobie siedzą. No i go teraz będziemy przygotowywali do malowania i się zobaczymy, jak już będzie pomalowane tło. Już pomalowaliśmy to pierwszą warstwą tego uszczelniacza. I teraz będziemy szli pukać żwir. I to akwarium będzie na ziemi ogrodowej. Mamy już zakupioną taką bez nawozów. Siatkę damy. Później żwirkiem przesypiemy. Znaczy na początku damy ziemię, później troszeczkę żwirku na nią i siatkę i znowu dosypiemy żwirem.
Będziemy to jeszcze takimi pigmentami, jak to wyschnie, będziemy to jeszcze malowali pigmentami. Będzie tam, jest taki brązowy i piaskowy kolor. To zmodyfikowaliśmy to trochę, ponieważ to było takie długie, tak wystawało. Pokażę wam, dokąd to wystawało. Wystawało to dotąd. My nie chcieli takiego długiego, ponieważ zaczynało to pękać i ryb tam nie było widać, jeśli tam wpłynęły za filtr i się zaczęły dusić. Więc ucięliśmy to. I tak to wygląda na ten moment. Tak to wygląda po pierwszej fazie malowania. Na razie będą takie brązowe. Za chwilę dodamy tutaj taki piaskowy kolor, ale jeszcze przed tym będzie trochę brązowego wymieszanego z tym piaskowym, żeby to tak fajnie przeszło w ten piaskowy. I tutaj będzie takie piaskowe, będą te kamienie. I tak to wygląda. To jeszcze będzie tutaj poprawione. Teraz jest druga faza malowania. Zrobiliśmy już takie przejścia kolorów. I teraz tutaj będzie najjaśniejszy ten środek. O, takie przejścia. Przejścia ja robię, tata tylko tutaj malował po bokach, a ja robiłem przejścia kolorów. Tak to na razie od góry wygląda, a tak to wygląda od przodu. Już skończyliśmy malować tło. Wygląda tak. Jest to motyw piaskowca. Jak poświeci światło, to będzie jeszcze to ładniejsze. Jestem sobą bardzo zadowolony, bo nawet nie wiedziałem, że to mi tak wyjdzie. Mój tata to nałożył tylko, a ja później zlewałem ze sobą kolory. Tak wyszło. Tak to wygląda. Na wieczór jeszcze zrobię filmik, jak to wygląda na wieczór, żeby nie było odbić po prostu w szybie. Teraz daliśmy ziemię na spód akwarium i będziemy dookoła obsypywali żwirkiem i przysypali od góry lekką warstwą żwirku. Później damy siatkę i ja oczywiście też to będę nagrywał. Tak to ścianka teraz wygląda po wyschnięciu. Od przodu to tak wygląda.
Boki już zostały obsypane żwirem. Z każdego boku jest obsypane. Teraz będziemy to przysypywali taką lekką warstwą jeszcze żwirku i damy siatkę i później to przysypiemy. Akwarium jest już przysypane tutaj. Ziemia już jest przysypana półcentymetrową warstwą żwirku. Teraz będziemy dawali siatkę i później znowu będziemy przysypywali żwirem, żeby się nie mąciło, jeśli się dostanie do siatki. Tak wygląda teraz. Siatka już jest docięta. Będzie zabezpieczała ziemię ogrodową przed dostaniem się do akwarium, do wody. I jest docięta z każdej strony równo. I tak to wygląda. Docelowa warstwa żwiru już jest nasypana. Jest tutaj nasypane około 2 cm żwiru, 3. Z każdej strony jest tak nasypane. Teraz będziemy się zajmowali aranżacją wnętrza. Tak wygląda. Tak wygląda akwarium po pierwszej części sadzenia roślin. Jeszcze będziemy ich sporo dosadzać. Woda już się dolewa. Jest korzeń i jeszcze tu do tego akwarium wejdą dwie skały wulkaniczne. Tak wygląda akwarium po końcowym sadzeniu roślin. Wszystko będzie oczywiście zalane wodą. Zobaczycie, jak się prezentuje ścianka pod wodą. Ładnie jest umieszczony korzeń. Musieliśmy ściągnąć tło, ponieważ zatruwało ryby. I musieliśmy je wyciągnąć tło i wylać całą wodę. I teraz nagrywam to kilka dni po restarcie. Tak wygląda. Jest ogólnie teraz bez tego tła zrobiło się w akwarium więcej miejsca i mam nadzieję, że ryby będą też lepiej rosły. No i jak widzicie, wszystko na ten moment jest dobre w tym akwarium. To cześć.